Hej, witajcie, z tej strony Bobru, a na waszych ekranach kolejny odcinek z Ace Attorney Investigations 2. Witam was bardzo serdecznie. Sprawa czwarta trwa. Jesteśmy teraz w biurze prokuratora, w naszym pokoju. W sumie nie pamiętam, co tutaj robimy, zaraz się dowiem. 16 prawie, 18 prawie godzina. Kay! Tu też jej nie ma. Gdzie jesteś? A, bo ona uciekła nam. Zmyła się. Fender! Puki, puki, puk! Specjalny gość! Fender. Wow! Ale masz minę, nie tęgo? Wszystko gra wielkoludzie? Nie będziesz miał zbyt dużo fanów, mając taką gębę. Co tutaj robisz? Czy coś się stało? Czy coś się stało? Zapytał. Już ci mówię. To było wszędzie w wiadomościach. Morderstwo w komnacie komitetu? To się stało, okej? A że dzisiaj miało być twoje przesłuchanie, pomyślałem, cóż, nie mogłem przestać zastanawiać się, czy nie byłeś w to zamieszany. Mówisz o tym w wiadomościach? No raczej. Martwy prawnik? Młoda kobieta, która uciekła? Wszędzie o tym mówią. Szalone rzeczy, ale też bardzo ciekawe, muszę przyznać. Więc co, powiesz mi, co się stało, czy co? Cóż, właściwie... Well, actually... Wow! Może ostrzeż mnie następnym razem, zanim sypiesz takimi informacjami. Jest nawet bardziej szalenie niż sądziłem. To nie jest żart, Fender. Kay gdzieś tam jest, sama i bez... Nie pamiętając nic. No nie wspominając o tym, że jest podejrzana o morderstwo. To zdecydowanie nie wygląda dobrze. Ale w co ona może się wplątać? Jesteś pewien, że niczego nie pamięta? Myślałem, że może przyjdzie tutaj, ale... Nic z tego, co? Nie powiem, że jestem zaskoczony. Brzmi, jakby ona myślała, że zrobiła coś złego. Pewnie chciała ci przyprawiać jeszcze więcej kłopotów. Przychodząc do ciebie. Myślisz, że to nie wiem? Ale ze wszystkich miejsc, w które przeszukałem... Ej, spokojnie, compadre. To nie w twoim stylu. Jesteś strasznie spięty. To w sumie też nie jest takie złe. W końcu... It's not even you running from pillar to post. Zacząłeś przejmować się kimś na tyle, żeby ocalić niewinną osobę przed więzieniem. Zachowujesz się jak prawnik, który miałeś być. Słuchaj, Fender. Być może wcześniej oddałem odznakę, ale to nie oznacza, że zdecydowałem się stać prawnikiem. Ale Kay nie jest jakoś podejrzaną w morderstwie dla mnie. Ona jest kimś, kogo poznałem bardzo dobrze, nawet jeżeli znamy się krótko. Edgeworth. Twardziel o głębim sercu. I ona nie skrzywdziłaby muchy, a co dopiero osoby. Dobra, rozwaliliśmy mi mózg 2 razy w 5 minut. Co? Dzieciak, masz szczęście, że jesteś po jej stronie, kolego. Mam nadzieję, że nie przeszkodzić... Nie obrazisz się, jeżeli to powiem, ale...
Niezłą macie więź. Wystarczająco, żeby dać mi i swojemu staruszkowi popalić? To nic z tych rzeczy. Ona po prostu lubi wplątywać się w moje sprawy. A, możesz to powtórzyć. Z tego, co widziałem, ona lubi wbijać się w sprawy, no po prostu, no, na maksa. Ale zmieniła się, widać to. Jesteście świetną drużyną. No nie powiem, jestem trochę zazdrosny. Patrzenie jak mój partner, jak mojego partnera już nie ma, tak czy siak musisz ją znaleźć. Takie koneksje nie rosną na drzewach. Okej, może co powiesz na plan? Skończyły ci się pomysły, gdzie ona może być. I nie możesz po prostu chodzić po ulicach krzycząc jej imię. Więc może wrócisz do źródła. Sprawdź, jak ona może stracić pamięć. Może znajdziesz jakieś wskazówki, które pomogą ci zawęzić sprawę. To nie jest zły plan. Bazując na tym, co nam powiedziała, to brzmiało, jakby to wszystko zaczęło się w Big Building. Więc tam powinniśmy pójść. Następny przystanek Big Time! A być może uda ci się... No, może będą czekały na ciebie jakieś dobre wieści. Kay wcale może nie chcieć do ciebie wrócić, jeżeli pierwsze co zobaczy, to twoją taką posępną twarz. Bardzo zabawne. Bender naprawdę jest zupełnie innym żywiołem. No okej, prastara torba po prawej. Jest 18:42 i to jest platforma widokowa, czyli dach. Słońce szybko zaszło. Nawet morderstwo nie sprawiło, że to miejsce się zamknęło. Trzeba wydoić każdego, co? Ale chyba nikogo tutaj prawie nie ma. Chyba mamy całe miejsce dla siebie. Pierwszy krok w stronę udowodnienia niewinności Kay to dowiedzenie się, jak ona straciła swoją pamięć. Ziemia do Milesa! Musimy się porozglądać. Ten dach to jest raj. Cały dla nas, więc skupmy się na tym i zróbmy co trzeba dla Kay, okej? Okej, okej? Róbmy to, w czym jesteśmy dobrzy. Chyba powinienem być wdzięczny, że przynajmniej jest coś, w czym jestem dobry. Mhm. Dobra, podejdźmy do nich, bo na pewno coś nam powiedzą. Panie Edgeworth, miło pana znowu widzieć. Co wy tutaj robicie? Cóż, Jak już tutaj przyszliśmy, pomyśleliśmy, że może sobie zjemy watę cukrową. A co ty tutaj do cholery robisz? Chcesz jeszcze bardziej się pogrążyć? Proszę się o mnie nie martwić, doktor Hertz. Dam sobie radę. Co tam powiesz, panie wkrótce eksprokuratorze? Tego się spodziewałam. Czekaj, co? Zostałeś zwolniony? Tak jak powiedziałem, nie musisz martwić się moimi sprawami. I skoro tak mówisz, więc o, jak tam Kay? Oho, czy coś się stało? <clears throat> Może mogę pomóc? Może zastrzyk? Nie, nie, żadnych zastrzyków, dziękuję. Niestety. Co? Jab a day? Nie wiem, chyba zastrzyk na dzień nie chroni przed problemami świata, coś w tym stylu. Nie wiem, co jest jab do końca. Tak. Robi się trochę chłodno, co? Dalej, chodźmy do domu. Okej, a więc panie Edgeworth, do zobaczenia. Okej, co tu jeszcze możemy sprawdzić? Ja wiem, co możemy sprawdzić, tylko gdzie to jest? O, tu. To. Więc osoba w płaszczu, którą widziała Kay, podeszła do niej z kierunku stoiska. Co by sugerowało, że ona została zepchnięta przez to ogrodzenie. Okej. Okej. Jest ona na wysokości klatki piersiowej. Trzeba by było naprawdę kogoś przewrócić, żeby go przerzucić na drugą stronę. Wszystko wydaje się być bardzo wytrzymałe. No ona w tą klapę pewnie wpadła w takim przypadku, to drzewo. To dosyć spore drzewo wiśniowe, drzewo kwiatów wiśni. Jego kwiaty są teraz zakwitłe. Według tego, co Kay nam powiedziała, ona stała pomiędzy tym drzewem, aż została popchnięta i upadła. I wpadła właściwie. Okej, Fender? Więc jak Kay straciła swoją pamięć? Myślisz, że było coś, czego ona chciała zapomnieć? Może jakiś konkretny wybór? Dobór słów od Milesa? The Insult Comic? Comic? Nie wiem, jakiegoś mistrza docinek? Oczywiście, że nie. Nie powiedziałbym niczego tak okropnego, żeby chciała to zapomnieć. Detektyw Gumshoe z drugiej strony mógł coś powiedzieć, ale no Gumshoe by coś powiedział. Biedaczek. Nie zazdroszczę mu. Okej, no co tu muszę sprawdzić w takim przypadku? A może stąd wyjść? Nie mogę chyba. Pegas, koń ze skrzydłami z legend. Nie, czekaj. Czy to nie jest róg na jego czole? Więc to jest jednorożec? Nie, to nie może być to. Jednorożce nie mają skrzydeł. Ha? Co to? Jest tutaj mała plakietka na dnie pokazująca nazwę. Sprzeczności. A. To nauczy mnie, żeby sprawdzać takie rzeczy. O!
<gasps> Na drzewie była Kay. To dopiero było niebezpieczne, a nie jakieś stanie przy płotku. Cześć. Kay. Nie zwracaj mnie uwagi. Ja sobie czekałam. To by sprawiło... Znaczy, ja się chowałam bardziej. To by sprawiło, że jesteś kryminalistką, Kay. Być może chciałeś powiedzieć, że przyczaiłaś się. O, tak, to to. Tak czy siak wątpię, żeby ludzie spojrzeli na ciebie dobrze, kiedy znaleźliby cię tutaj na miejscu zbrodni. Na pewno rozumiesz to, nawet w obecnym stanie. Oprócz tego, kiedy bawiłaś się w chowanego, martwiłem się strasznie i próbowałem cię znaleźć. Jesteś na mnie zły? Oczywiście, że jestem. A teraz? Co ty sobie myślałeś, wracając tutaj? Myślisz, że twoja amnezja będzie dla ciebie wymówką dla twojej bezmyślności? Nie. Ja przyszłam spróbować pomóc ci odzyskać odznakę. Co? Pomyślałam, że jeśli odzyskam pamięć, być może będę w stanie przypomnieć sobie zabicie tej biednej kobiety. Pomyślałam, że jeżeli wrócę do miejsca, gdzie utraciłam moją pamięć, może będę mogła... Fender w ogóle nie zauważył chyba? Ha. Jest jedna rzecz, której nie straciłaś, wiesz? Twojej zdolności, żeby pokonać moje oczekiwania na każdym zakręcie. Nie mógłbym być bardziej pewien teraz, że jesteś Kay, którą znam tak dobrze. Ale nie doceniam tego, że jesteś taka bezmyślna. Słyszysz mnie? Przepraszam. Serio, Miles? Co ty robisz, gościu? Zdobywałeś tak dobrze punkty dobrego kolesia, a potem zepsułeś to ostatnimi słowami. Dobrze ci widzieć, dzieciak. Cieszę się, że jesteś bezpieczna. Dalej, chodź do wujaszka. Okej. No i to jest nastawienie. Nie teraz, Fender. Jezu, Jezu. Próbowałem po prostu rozluźnić atmosferę. Oho, bomba. Wiadomości z Beer Building, gdzie szokujące morderstwo miało miejsce wcześniej. Policja kontynuuje polowanie na młodą kobietę znaną, która uciekła z miejsca zbrodni. Ona jest uważana za główną podejrzaną, a policja mówi, że zrobił wszystko, żeby ją znaleźć. A tak, bo to jest telewizor. O kurcze, blaszka! Nie dmuchają w gwizdek, co? Cóż, drużyno, jaki jest plan? Wygląda na to, że zegar tyka i to szybko. Dokładnie. To jest tylko kwestia czasu, zanim nas znajdą. Okej. Najpierw najważniejsze. Kay, będziesz się od teraz z nami trzymała, kapishi? Ale ja spowodowałem już tyle problemów. Teraz już gorzej nie będzie. Panie Edgeworth. Więc postawione. Jesteśmy w tym razem jak trzech muszkieterów. Miles tutaj będzie... Zrobił wszystko, żeby udowodnić, że Kay jest niewinna. Zrobię, uwierz mi. Więc będę potrzebował, żebyś zrobił wszystko, co możesz, żeby pomóc mu w śledztwie, okej, Kay? Tak, oczywiście, okej, Kay? Dobra, a więc musimy ruszać się szybko. Nie możemy pozwolić, żeby te cwaniaki w niebieskim nas tutaj prześcignęły.
Wasza dwójka może nie ma nic do stracenia, ale wasz wujaszek Eddie na pewno ma. Gregory nigdy by mi nie wybaczył, gdybym zamknął jego kancelarię. Dziękuję, Fender. Jestem pewien, że jestem winien ci więcej niż sobie zdajesz z tego sprawę. No okej. Może Kay coś nam powie? Mam nadzieję, że jakoś będę mogła pomóc. Co pamiętasz? Wróciłam tutaj, ponieważ pomyślałam, że to może jakoś rozruszyć moją pamięć. A może spróbuję powtórzyć, co pamiętasz jeszcze raz. Okej. Stałam tutaj pod tym drzewem, kryłam się przed deszczem, wtedy zobaczyłam osobę w czerwonym płaszczu przeciwdeszczowym i wtedy ta osoba mnie zepchnęła, popchnęła. Pamiętasz cokolwiek co do osoby w tym płaszczu? Przykro mi, ale nie przypominam sobie niczego. O, ale jest jeszcze jedna rzecz, jeszcze jedna rzecz. Oho. Widziałam księżyc nad jej ramieniem, kiedy się zbliżała. Księżyc? Okej. Tak. To bardzo... Mam mętlik w głowie, ale księżyc jest po tej stronie. To było dokładnie w tym samym miejscu, co teraz. Latał nad tymi kwiatami wiśni, więc księżyc był widoczny nad ramieniem tajemniczej postaci. Okej. To nowa informacja, powinienem to zapamiętać. Okej, inne rzeczy. Ja wciąż czuję, że jest coś na krańcu mojej pamięci. Jest? To może być wskazówka, której potrzebujemy. Okej. Niech to sobie lata, a ty powiedz wszystko, co ci przychodzi do głowy. Okej, widzę, to bardzo niejasne, ale wyczuwam, widzę małą restaurację, tylko ladę i jakieś siedziska. Jest ten niesamowity zapach. Piękna, złota zupa, niezbyt gęsta i smakuje świetnie. Jest wypełniona pysznymi nudlami. Okej, ona przypomina sobie stoisko z nudlami. Są delikatne, ale niezbyt delikatne. I wtedy myśl przeszła przez moją głowę. Zamówię kolejną miskę. Bardzo ciekawe wspomnienie, ale niestety nie ma nic wspólnego ze sprawą. Kay Faraday? Kiedyś mówiłaś, że jesteś drugą największym złodziejem Yatagarasu. Szlachetnym, wyjętym spod prawa bytem, który kradł prawdę. Naprawdę nie pamiętasz tego? O, myślę, że masz rację. Byłam szlachetna. Nie szlachetna, Kay. Szlachetnie wyjęta spod prawa. Wciąż? Chyba coś tam kojarzysz. Okej, to chyba wszystko. Nie wiem, czy możemy coś jej pokazać. Sprawdźmy ten telewizorek, bo on coś grał, może będzie to jakaś informacja. Jak widzicie, wciąż ciężko pracujemy na 50. piętrze. Tutaj komitet biura prokuratorskiego ma przesłuchania dyscyplinarne, zgadza się? Zgadza się. Byli tutaj ludzie, którzy chodzili przy oknach przez cały wieczór. To jest naprawdę poważne śledztwo. Cóż, To nie ułatwia nasze ucieczki stąd z Kay. Musimy znaleźć sposób, żeby przejść koło prasy. Jestem spoko i tajemniczym klientem, Milesarino, ale nie jestem szpiegiem. Może użyjemy go jako wabika, jeżeli będzie ciężko. Okej. O czymkolwiek myślisz? Przestań. Wiem, że to nie skończy się dla mnie dobrze. Muszę przejrzeć miejsce i zbadać wszystko, co zwróci moją uwagę. Okej. Coś zwraca moją uwagę jakoś specjalnie? O Jezu, chyba wiem, o co chodzi. O to? Nie, to jest to samo. Ha? Chwila, no właśnie. Coś jest nie tak z obrazkiem. Aha, dobra, wiem, o co chodzi. Jest piętro dodatkowe. Czy mamy tą ulotkę? Oto. Mhm. Jest 50. piętro i oni tam są, a jest jeszcze wyżej piętro jedno. Pytanie, jak wiele pięter ma ten budynek? Łatwe, 50, nie? Coś, w sumie ironiczne, że parę stóp nad komitetem, nad tym, gdzie komitet tak knuje, jest miejsce, gdzie mogą przychodzić zakochani ludzie i patrzeć sobie w gwiazdy. Ale jeżeli tak, to z czym jest ta ciemna przestrzeń nad 50. piętrem? A, może to jest ponury podbrzusze miłości? Chwila, moment. Dokładnie, komnaty komitetu mają być na najwyższym piętrze bezpośrednio pod platformą widokową. Ale wydaje się, że jest jeszcze jedno piętro. Co bardzo zaprzecza faktom. Może ktokolwiek pisał ulotkę, popełnił błąd. No, jakoś nie sądzę. Nazwijcie mnie szalonym, ale tak. Chyba jest ukryte 51. piętro. O kurde, ale pytanie, co tam jest? Wow. I tam trzymają ten ponure podbrzusze miłości? O, moje serce! Nie musiałeś tego przyjąć tak dosłownie, Kay. Dobrze, więc być może możemy jakoś podejść do tego poważniej. Daj spokój. Czy ty mnie znasz, Miles? To może można łatwiej to powiedzieć niż zrobić. Wciąż byłoby łatwiej niż próbować cieszyć się twoimi tak zwanymi żartami. Okej, to wszystko w takim wypadku? Możemy coś połączyć? Mhm. No, wiem, co możemy połączyć. To i... Nie. To i to. No bo ona raz widziała księżyc, a raz widziała to stoisko. Więc to jest jakaś sprzeczność, powiedzmy. Myśląc o tym, co Kay powiedziała, osoba w płaszczu przeciwdeszczowym podeszła do niej z kierunku, gdzie jest stoisko.
Co implikuje, że została zepchnięta przez ogrodzenie naprzeciwko tego stoiska. Ona powiedziała też, że mogła zobaczyć księżyc nad ramieniem osoby, a kiedy sprawdziliśmy to teraz, księżyc był w innej lokacji niż się spodziewaliśmy. Jednak Kay mówi, że jest aktualnie w tym samym miejscu na niebie, co w noc incydentu. To rzuca podejrzenie, to rzuca pozycję księżyca i osoby w płaszczu przeciwdeszczowym naprzeciwko siebie i wytwarza sprzeczność w tej historii. Myślę, że jej wspomnienia mogły się jakoś pomieszać. Co więcej, jeżeli ona naprawdę zostałaby zepchnięta przez tą barierkę, ona nie przetrwałaby upadku. Co za tym idzie, muszę dojść do wniosku, że ona mogła nie upaść tam, gdzie myślała, że upadła. Okej. Gdzie stała, gdzie upadła. Albo z piętrem. Dobrze. Może upadłaś, Kay, ale to nie mógł być upadek przez barierkę, ponieważ gdybyś tak upadła, nie żyłabyś teraz, żeby to opowiedzieć. Ale ja pamiętam, jak stałam pod drzewem. Gdybym została zepchnięta, jedyny sposób, w który mogłabym spaść, to przez barierkę, prawda? Nie, chyba że ziemia otworzyła się i połknęła cię. Ziemia może tak po prostu się otworzyć? Ale jak? O, przepraszam, przepraszam. To nie jest sprawa do żartowania, sorry dzieciak. Ale to może być też bliższe prawdy niż sądzisz, Fender. Przyjrzyjmy się jeszcze raz ziemi w tym obszarze. Jest szansa, że może coś przegapiliśmy. No ja już to dawno widziałem. Chodzi o to, no przecież to od razu widać. Kay nie mogła spaść przez barierkę, więc gdzie upadła? Musi być jakaś wskazówka. Muszę przejrzeć miejsce zbrodni. No to o to chodzi. Co to? Wygląda jak właz serwisowy. Kay, myślisz, że może spadać tutaj? Nie, pewnie nie byłabyś taka niezdarna. Przepraszam. Nie wiem, jak było. Moja wina, dzieciak. Po prostu jeden z moich kolejnych głupich przejęzyczeń. Nie musisz mnie brać tak poważnie, wiesz. Nie muszę? Nigdy? Cóż, może nie nigdy, ale jeżeli bym powiedział ci, żebyś dosłownie wskoczyła mi w ramiona, Fender. Dobra, wyluzuj, Mile Sarino. Gdzie jest twoje poczucie humoru, więc nigdy. O! To zabolało. No i co teraz? Możemy coś z tym zrobić? Coś zbadać jeszcze? Czekajcie. Mamy jakąś logikę? A. Tak o? Jak całe piętro pomiędzy 50 a platformą widokową pozostało niewykryte przez cały ten czas? No, masz mnie. Ciężko jest ukryć schody idące w górę, jeżeli by ktoś mnie pytał. Dokładnie o to chodzi. Rzeczy takie jak schody, które są normalne, normalnie zauważalne, zostały niezauważone przez ludzi, wydaje się to być niemożliwe. Co może oznaczać tylko, że 51 piętro nie jest zwyczajnym piętrem i nie można do niego dojść w normalny sposób. Pewnie tylko tym włazem, to jest pewnie takie piętro serwisowe.
Więc można tam przejść w jakiś nietypowy sposób, racja? Nie wiem, co to znaczy nietypowy. Może niekonwencjonalny? Dokładnie. Weźcie to pod uwagę. Właz, który znaleźliśmy przy drzewie. Co znajdziemy po drugiej stronie tego włazu? Może jakiś pokój? Ho, ho! Sekretny pokój! No, teraz mówisz moim językiem. Sprawdźmy. O, okej, idziemy. Co to za miejsce? Sprawdź, spójrz na te wszystkie rzeczy tutaj. Czy to jest schowek? Cokolwiek to jest, myślę, że możemy bezpiecznie powiedzieć, że to jest, że tutaj spadłaś. Daj, drużyno. Skreślmy jedną tajemnicę z listy. Tak, ale większą tajemnicą jest utrata pamięci Kay. Mamy postać w czerwonym płaszczu przeciwdeszczowym, która może chodzić w powietrzu pomiędzy rzeczami, które musimy sprawdzić. Ej, czy nie można przez chwilę się pocieszyć? Znaleźliśmy ukryty schowek. Zejdźmy i sprawdźmy go. Właściwie wyczerpaliśmy wszystkie opcje tutaj, a nie zaszkodzi spojrzeć. Okej, investigation complete, fajno. O! Czy to ty, panie Edgeworth? Emma Sky! Emma? Co tutaj robisz? No to jest tyle ciekawe, że my Emmę dobrze znamy, bo ona była główną śledczą w drugiej trylogii 4-6. Ona się tam bardzo często pojawiała, więc to nie jest takie, powiedzmy, spojrzenie za lat niewidzenia się, tylko raczej taka świeża dla nas postać, ale fajnie ją zobaczyć. Słyszałam, co się stało od detektywa Gumshoe. Byłam w obszarze, więc pomyślałam, że wpadnę i zobaczę, co się dzieje. Jeszcze nie chrupię tych swoich chrupków. To jest Emma Sky. Ona jest licealistką, aktualnie studiującą w Europie, żeby stać się techniczką kryminalną. Młodsza siostra była mojej przełożonej. Byliśmy też razem w sądzie. Detektyw wezwał mnie w panice. Powiedział, że twoja odznaka spadła z Big Building i że Kay jest w jakimś garniturze i... Poczekaj chwilę, Boże, Gumshoe jak w głuchy telefon, w ogóle nic nie czai ten chłop. Czy ty nie opuściłaś Europy, czy nie wyjechałaś do Europy parę dni temu? A już wróciłaś? Tak, jestem tutaj z jednym z moich profesorów. Ale nie, to nie jest jakaś wycieczka szkolna czy coś. Tylko jakaś interpretacja, nie wiem, o co chodzi. <clears throat> Więc może powinna się skupić na tym, zamiast przychodzić na miejsce zbrodni? O, w porządku. Jest taka cudowna rzecz, która nazywa się język ciała, wiesz?
To nie jest taki prawdziwy język, Emma. To czy nie, nieważne. Tu chodzi o Kay. Jak ona się czuje? Gdzie ona jest? O, kurczę. Czyż to nie jest słodkie Kay-Meister? Twoja mała przyjaciółeczka martwi się o ciebie. O, ty tak. A ten koleś to kto? Nie mów mi, że masz nowego asystenta, panie Edgeworth. Ha, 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 bardzo zabawne, młoda damo. Właściwie jest w drugą stronę. Eddie Fender, prawnik i starszy partner w Edgeworth and Company kancelarii. Edgeworth? Więc jesteś jego asystentem? Czekaj, prawnik? Od kiedy jesteś prawnikiem? Nie jestem. Powiedzenie, że to skomplikowane, to jakby nic nie powiedzieć. Dobra, nie skupiajmy się na szczegółach póki co, tak? Najważniejsze jest to, ale prawnik, panie Edgeworth, naprawdę? Uff, jakby mnie tu nie było. Co to jest, jakiś dziwny eksperyment? Być może powinniśmy zejść na dół? Wytłumaczę wszystko tam. Zgadzam się, policja może tutaj być w każdej chwili. A kto to? Wytłumaczę potem, Emma. Chodź, nie mam czasu. O, okej. Ale lepiej wytłumacz się, panie Hotshot Pro prawniku. Zaufaj mi, wytłumaczę wszystko. Okej, okej. Złazimy. Myślałem, że będzie jakaś fajna... O! Myślałem, że będzie jakaś fajna animacja zejścia. Kurde, no patrzcie, no znowu mamy krótki odcinek i ktoś zaraz napisze w komentarzach, że kurczę, może zrobić drugi segment, ale to jest middle, więc podejrzewam, że ten middle po prostu będzie rozbity. Przypominam wam, jeżeli na przykład chcecie wiedzieć, jak te odcinki będą wyglądały, ja robię jedną sekcyjkę od początku jej do to be continued napisu, więc możecie sobie zawsze spojrzeć gdzieś tam na jakimś poradniku na necie czy coś, ile takich sekcji jest i będziecie wiedzieli mniej więcej, czego się spodziewać. Ta sprawa idzie na pewno szybciej niż poprzednia, albo jest bardziej pocięta, ale na pewno ta wstępna część tej sprawy była dużo szybsza, moim zdaniem przynajmniej skromnym. Co jest dobre. No fajnie zobaczyć Emmę oczywiście. Fajnie, że jak zawsze, kiedy mamy w Ace Attorney taki moment, w którym zacząłem się zastanawiać, kurde, jakim cudem ona spadła z 51 piętra i przeżyła, to nagle się okazuje, że jest jakieś wytłumaczenie, które jest znacznie bardziej logiczne niż przeżycie upadku z 51 piętra, które raczej jest niemożliwe. Chyba że nie wiem, że ktoś ma supermoce, no ale raczej ona nie ma supermocy. Także zobaczymy, co dalej. Widzę już na miniaturce, zresztą mogę wam pokazać. Zawsze lubię takiego sneak peeka robić. 19:06. Jest tutaj ciemno. A, czy jednak nie zobaczycie. <laughs> Czy jednak nie zobaczycie, ale było widać na miniaturce, że takie jakieś niebieskie pomieszczenie. Podejrzewam, że to będzie coś, ale taki właśnie magazyn slash pomieszczenie techniczne. Co jest ciekawe, bo być może ktoś, kto lepiej zna ten budynek, wykorzystał tą wiedzę, żeby tutaj zepchnąć Kay. To jak ta Kay straciła pamięć? Wiecie, jakby uderzyła się w głowę, spadając z trochę wyższej odległości, to mogłaby zginąć w sumie, ale jeżeli już to przeżyła, to po prostu straciła od tego uderzenia pamięć? A może to jest czymś innym wywołane, jakimś szokiem? Może coś tutaj zobaczyła, co ją zszokowało? Zobaczymy. Tak czy siak, jeżeli chodzi o Ten odcinek to jest koniec. Jeżeli wam się podobało, zostawcie po sobie ślad, zostawcie suba, wpadajcie na media społecznościowe, które macie w opisie pod filmikiem. Zapraszam na Discorda i na Twitcha, gdzie streamuję codziennie od 17. No i widzimy się w kolejnym odcinku, jak zawsze za 4 dni. Dzisiaj jak to oglądacie w sumie, to fajny jest taki dodatkowy fakt, że dzisiaj mamy na Twitchu, jeżeli dobrze liczę, bo jeżeli to jest sobota, ale chyba jest w sobotę ten odcinek wypuszczany. Jeżeli jest sobota, to macie dzisiaj specjalny stream Noc Horrorów, na której będę sobie siedział i grał w takie różne gówniane horrory świąteczne, żeby się pośmiać, fajnie pospędzać czas. Jak macie chwilkę i nigdy byliście na streamach, to może to jest dobry czas, żeby wpaść i zobaczyć, jeżeli oczywiście macie ochotę. Link jak coś macie w opisie, wystarczy kliknąć. Tyle z mojej strony, dzięki wielkie za uwagę, trzymajcie się, no i hej, papa. Pa.